Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Chrystus. Witam wszystkich bardzo serdecznie w Środę Popielcową. Zaczynamy Wielki Post. Dzisiejsza Ewangelia zaprasza nas do trzech rzeczy. Do postu właśnie, do jałmużny i do modlitwy. Są to trzy rzeczy, które powinniśmy praktykować w sposób szczególny w tym czasie Wielkiego Postu, żeby przygotować się na czas Wielkiej Nocy, żeby móc świętować. Ale jest tam jeszcze jedno takie ważne stwierdzenie, które się pojawia kilka razy w tej Ewangelii. Ojciec, który widzi w ukryciu, odda tobie. Często mamy obraz Boga, który właśnie cały czas na nas patrzy, szuka tylko czegoś, co zrobimy źle, żeby nas ukarać, żeby nas upomnieć. Mamy obraz Boga, który czuwa nad tym, co zrobimy nie tak. Jednak wydaje mi się, że powinniśmy mieć inny obraz Boga. Chrystus patrzy na nas. Bóg patrzy na nas nie po to, żeby zobaczyć, czy zrobimy coś źle, tylko szuka w nas dobra. Nawet w tych momentach, kiedy grzeszymy, Bóg jest tym, który szuka w nas zawsze dobra. On widzi w ukryciu, widzi w głębi naszego serca, co się dzieje. Zna nasze potrzeby, nasze trudy, przez co przechodzimy. Więc On nie jest tym, który patrzy i szuka naszych grzechów. Nie. Jest na odwrót. On szuka w nas dobra, więc On widzi w ukryciu. Jeżeli właśnie będziemy mieli w ukryciu, inaczej powiemy, w głębi naszego serca dobro, będziemy czynić dobro, to nie mamy się czego obawiać. Upadamy, pewnie jesteśmy słabi. Mamy powstawać, mamy iść dalej. I nasze rzeczy, te dobre rzeczy powinniśmy czynić przede wszystkim zaczynając od naszego serca. Myślę, że to jest taki pierwszy krok do jałmużny, postu, do modlitwy. Musi wyjść z naszego serca. Co z tego, że właśnie dam jałmużnę komuś? Co z tego, że będę się modlić tylko po to, żeby coś wypełnić? Co z tego, że będę pościć, jeżeli tak naprawdę to nie wypływa z głębi mojego serca? Nie wypływa, można powiedzieć, z ukrycia. Więc zapraszam wszystkich nas, żeby ten czas Wielkiego Postu był właśnie takim czasem, żeby post i jałmużna i modlitwa wypływała z naszego serca, z miłości do Chrystusa, który nas ukochał i oddał swoje życie za nas. Postaraj się, zaczynając od dzisiaj, aby wszystko, co robisz w tym Wielkim Poście, miało właśnie takie źródło. Twoja miłość do Chrystusa, Twoja miłość do Pana Boga. Czyń wszystko z miłością. Witam wszystkich bardzo serdecznie w tym pięknym czasie Wielkiego Postu i idziemy razem do Wielkiej Nocy. Pozdrawiam, z Bogiem!